Na jakich zasadach pracownik odpowiada za powierzone mienie? Mienie to wszystko to, co pracownik otrzymał od pracodawcy z obowiązkiem zwrotu. Są to na przykład pieniądze, wszelkiego rodzaju narzędzia, sprzęty, instrumenty czy odzież i obuwie robocze. Katalog mienia nie jest katalogiem zamkniętym, czyli tak naprawdę za wszystkie rzeczy, które pracownikowi zostały powierzone przez pracodawcę z obowiązkiem zwrotu, pracownik odpowiada. Przede wszystkim odpowiada za szkodę na tym mieniu. Tylko w sytuacji, w której pracownik nie zawinił, nie jest odpowiedzialny za szkodę, nie miał wpływu na to, że mienie zostało w jakiś sposób zniszczone czy skradzione, to tylko wtedy może pracownik zwolnić się z odpowiedzialności za wartość tego mienia. Powierzenie mienia powinno nastąpić w formie pisemnej, na przykład na podstawie umowy. Możliwe jest również powierzenie mienia wielu pracownikom. W tej sytuacji mienie powinno być powierzone na podstawie umowy o wspólnej odpowiedzialności materialnej.